Jeżeli nie wiesz, jak się zabrać za skracanie rękawów w kurtce puchowej, to pokażę Ci dzisiaj w kilku etapach. Kurtki zimowe, te puchowe, mają różnie wykończone rękawy, więc czasami od razu są podwijane i są łączone z podszewką. Tutaj mają jeszcze taki dodatkowy element ściągacz, który jest doszyty, więc możliwości jest wiele. Pokażę na tym przykładzie, jak to jest. Tutaj mam podwinięty ten rękaw na tą długość, która ma być, żeby zmierzyć dokładnie, o ile muszę skrócić ten rękaw od tego wszycia. Zaraz przepnę te szpilki na krawędź tej długości, która jest docelowa i wtedy będzie mi łatwiej zmierzyć, ile to jest centymetrów. Przeniosłam już szpileczki, wiem, ile będę musiała skrócić rękaw. U mnie to jest 10 centymetrów. Tutaj podszewka była przyszyta do końca. Razem jest przyszyty też ściągacz z oddzielnym materiałem. Jest tutaj przymocowany, to jest taki kawałek, jest tutaj przyszyty od lewej strony w tym stębnowaniu. Więc jeżeli teraz skrócę rękaw o 10 cm, to akurat jest centymetr na szew, więc odliczam sobie 10, tu będę obcinać i tu mi zostanie 1 cm na zszycie. Więc jak obetnę ten wierzch 10 cm, to tak samo tą podszewkę będę musiała obciąć 10 cm i ten ściągacz, od czego teraz zaczynam. Oczywiście nie robimy tego, nie obcinamy tego w ten sposób, tylko tutaj sobie zaznaczę jeszcze, gdzie mam wbite szpileczki, zaznaczę sobie 10 cm, zaznaczę sobie jedną ciągłą linię. To odepchnę wszystko, co jest w środku, odpruję tutaj od tego szwu tą podszewkę, żeby móc łatwiej wjechać tutaj maszyną pod ten rękaw, żeby mi się nic nie poszywało. I najpierw koło szpileczek wzdłuż tej linii zrobię, od tej lewej strony, od tej linii zrobię stębnowanie. Dlatego jakbym teraz obcięła po tej linii 10 cm, cały puch zacząłby mi, czy puch, czy pierze, niezależnie co jest w kurtce, zaczęłoby mi wypadać. Dlatego od wewnętrznej strony, jak ja zostawiam 1 cm, to jest 10 cm, gdzie jest linia cięcia, tu będzie 1 cm na szew Więc mogę od tej linii cięcia przeszyć kilka milimetrów, pół centymetra, mogę przeszyć obok. Dopiero jak przeszyję, połączę te, zrobię linię i połączę te dwie warstwy materiału razem, dopiero po tej linii cięcia będę mogła to wszystko odciąć i jeszcze na końcu, tak jak też tutaj, obrzucę overlockiem, żeby gdzieś między stębnówką, żeby ten puch pierze, żeby mi się nie wydostawało. Więc najpierw zszywamy, zabezpieczamy na linii cięcia, obok linii cięcia, a dopiero później obcinamy, żeby nic nam nie uciekło, bo ubytki zawsze są widoczne. Możesz też przed przypięciem sobie pod palcami trochę poprzesuwać to pierze czy puch, żeby nie było tak, że w tym rękawie, w tej końcówce rękawa nic ci nie zostanie, czy nierówno zostanie rozłożony ten puch. Zaraz to przeszywam, obrzucam końcówkę rękawa. Tutaj mam przystępnowane obok tej linii, od tej strony bardziej rękawa. Tu jest moje 10 cm, o które muszę skrócić. Rozcinam tą kurtkę, już widzisz, pierze puch zaczyna lecieć i dopiero teraz mogę po tej linii skrócenia mogę odcinać. Jak widzisz, tutaj już zacznie się dziać szaleństwo, więc wszystko zaczyna się wydostawać, więc muszę to szybko obciąć, obrzucić krawędź i tak samo zrobić drugi rękaw. Więc gdybyś rozcięła to na początku i chciałbyś łączyć ten dół rękawa, więc byłby kłopot z tym, że część tego puchu pierza już by gdzieś uciekło, trzeba by było łapać, więc <laughs> pamiętaj, rób to po kolei. Jak widzisz, rękaw jest skrócony, obrzucony jest overlockiem i ta podszewka ze ściągaczem jest za długa, więc teraz muszę to ściąć. Tutaj nie będę od nowa przyszywać i wszywać gumki. Zacznę tutaj odpruwać. Tak jakby ta część jest doszyta oddzielnie, więc zacznę odpruwać, to jest przymocowane do zapasów szwów do kurtki, tak jak Ci pokazywałam na początku, więc muszę to na początku, muszę zacząć od odprucia tej części podszewki, która jest przymocowana do zapasów. Widzisz, to jest tylko taka część i odpruję to od podszewki. Mogłabym tą część skrócić od dołu, ale tą i tak musiałabym skrócić od góry, żeby drugi raz nie wstawiać gumki, więc wszystko to odpruję i od góry tutaj jeszcze odpruć muszę to od podszewki. Te elementy odpruję od podszewki i będę to skracać od tej części. Od tej części odmierzę sobie od zapasu szwów, jest też centymetrowy, odmierzę sobie 10 cm, obetnę, przyszyję do podszewki, a później już będę musiała wywinąć rękaw od lewej strony, żeby doszyć tą podszewkę, ale zaraz, zaraz to pokażę. Najpierw odpruję tą część razem z tym mankietem, z gumką. O, już tutaj zaczyna mi się pruć. Kurtki są tak, że już jak wydostanie się gdzieś pierze, to później fruwa. Jest strasznie trudno usunąć z powierzchni, z pomieszczenia to pierze, puch, bo po prostu nie jest tego pełno. No i kurtki nie są zbyt poręczne, zawsze gdzieś tam uciekają ze stołu, są dosyć ciężkie. No i to będzie taki zaraz element. Tą część podszewki razem ze ściągaczem mam odprute od podszewki, od rękawa podszewki. Od tej części, którą tu miałam przyszyte, odmierzyłam sobie tyle, ile mam do skrócenia. W moim przypadku to jest 10 cm. Na tej linii od razu połączyłam sobie te dwie części, żeby tak samo na dwóch oddzielnie nie odznaczać, bo one są tutaj razem zszyte na krawędzi, więc tutaj mogę sobie po tej linii obok przeszyć je razem, albo obetnę i później muszę je razem połączyć, bo tak będą razem wszywane. Więc teraz obcinam o te 10 cm i z powrotem będę przyszywać je do podszewki rękawa. Podszewka jest doszyta do końcówki rękawa w podszewce. Mówię o tej części, tą część, którą skracaliśmy. Teraz trzeba będzie przyszyć to dół do dołu, wykończyć dół kurtki.
Dlatego najpierw, żeby mieć pewność, że w środku podszewka się nie zwija i się nie wykręca, wkładamy najpierw rękę do środka rękawa i sprawdzamy, czy ten szew w podszewce, w rękawie podszewki idzie wzdłuż tego rękawa, wzdłuż szwu, który jest w kurtce. Tak, czy on jest, ta podszewka jest na płasko, czy gdzieś tam nie jest poskręcana. I jak już zostało sprawdzone, sprawdziłaś, czy te szwy w dole rękawa dobrze idą razem, to na prawej stronie upinamy sobie szew na szew w tej kurtce. Tak, przypinamy. To tylko jest nam pomocne, że jak wywrócimy to na lewą stronę, że nie będzie trzeba z powrotem sprawdzać, czy ta podszewka się nie wywróci. Kurtki nie musimy mieć wywróconej całą na lewą stronę, wystarczy końcówka rękawa przez otwór w rękawie wyciągnąć, więc żeby mieć pewność, że nic się nie wykręca, to robimy sobie coś na prawej stronie, sobie upinamy. Tutaj muszę rozciąć ten szew w podszewce w rękawie, żeby się dostać do końcówki tutaj i to razem zszyć. Już rozprułam szew w rękawie, żeby dostać się do tej końcówki. Łapię tutaj za te właśnie szpileczki, które upięłam. Mam upięte tutaj końcówki rękawa w wierzchnim materiale i w podszewce. Tutaj te szpileczki trzymają mi szew na szwie, że wiem, że nic tam się nie pokręci i mogę sobie upinać. I jak włożę kilka szpileczek, łapiąc dół podszewki i dół rękawa razem, to będę mogła z boku te szpileczki odpiąć. Już będę wiedziała, że nic mi się tutaj nie przekręci mi się ta podszewka. Już mam trzy sobie wbiłam, więc tutaj te szpileczki mogę wyciągnąć. O. Więc tutaj, tak jak wcześniej było zszywane na szerokości 1 cm, to upinam dół rękawa i to przyszywam też na szerokość 1 cm. Tak jak, pamiętaj, jak prujesz, zresztą tu widać na podszewce, jak prujesz, to zawsze warto zwracać uwagę, jak coś było szyte, na jaką szerokość, żeby później zrobić to dokładnie tak samo. I jak będę miała końcówkę rękawa przyszytą, to będę mogła przyszywać do zapasów szwów. No i to będzie końcówka. Jestem całkowicie <laughs> opierzona, ale to nic, czyścik pójdzie w rów później.
Najważniejsze, że tutaj dół rękawa jest doszyty też do dołu podszewki w rękawie. I teraz musimy ten zapas szwu, jak jest doszyty ten tutaj ten mankiecik razem z tą gumką, przyszyć do zapasu szwu tutaj w kurtce, tak żeby później cały rękaw nam się nie wyciągał, żeby ta gumka była w odpowiednim miejscu i rękaw był odpowiedniej długości. Tutaj sobie upinamy zapas szwu na zapas szwu. Najpierw kierujemy tutaj, zaczynamy od tych szwów bocznych, żeby ta końcówka rękawa nie była poskręcana. I staramy się tylko przypiąć do zapasu szwu, bo tutaj kurtka jest dosyć gruba i trzeba sobie czasami ten szew tutaj troszeczkę spłaszczyć, żeby później łatwiej było szyć, żeby nie załapać tej wierzchniej części, bo niestety tutaj to podchodzi tak jakby w tą stronę. Tutaj, tak jak pokazywałam, wszystko robimy, nie przykładamy całej kurtki, nie musimy całej na lewą stronę przykładać. Wystarczy w każdym rękawie tylko otwór w podszewce zrobić i przez ten otwór w podszewce wszystko da nam się ładnie poszywać. Dobrze, czy ja zaraz już zrobię kółko z tego. Tutaj oczywiście całego naokoło nie doszyjemy, bo jest ten szew łączący, ale to nieważne, dochodzimy tak jak się da maszyną, żeby jak najmocniej przyszyć tylko ten do zapasów szwów, żeby nic nam nie, żeby nam końcówka rękawa nie uciekała. Zaraz to przyszywam. No i tak naprawdę wywracam to na lewą stronę, wpycham to wszystko do środka i zaszywam rękaw i będzie kurtka gotowa. Rękaw kurtki jest już zszyty, ale zanim zszyłam to, co rozprułam w podszewce rękawa, najpierw wywróciłam to rękaw kurtki na prawą stronę i skontrolowałam, czy ta podszewka się nie kręci, czy została dobrze doszyta. Tak jak tu widzisz na lewej stronie, ten odcinek razem z gumką jest bardzo krótki, rękaw jest skrócony o 10 cm. Teraz tylko przyda się wałeczek do czyszczenia ubrań. Na marginesie dodam, ja zawsze kupuję w IKEA, bo te wałeczki z klejem mają najmocniejszy klej i najlepiej, są najbardziej ekonomiczne, najlepszy klej jest na tych wałeczkach i wszystko łatwo wyczyścić. O, tu po prawej, po lewej stronie trzeba będzie jeszcze to wszystko wyczyścić z tego Z tego puchu. Rękaw jest krótki, tutaj jest, widzisz, jest skrócony. Podszewka dobrze się układa. Jest trochę pracy, jest trochę bałaganu, ale lepiej nosić kurtkę z rękawami odpowiedniej długości, bo jak powtarzam, każdy centymetr w krawiectwie ma znaczenie. W długości rękawa też, więc kończę drugą część rękawa. Tak jak mówiłam na wstępie, są różne sposoby wykończenia rękawów w kurtkach puchowych. Tutaj było z oddzielnie doszywanym taką częścią razem z gumką. Ta gumka gwarantuje, że jest przyjemniej, że ciepło zostaje. To jest moja asystentka, tutaj mówi hello. Na pewno jest przyjemniejsza taka kurtka w noszeniu. Jest trochę więcej pracy przy skracaniu rękawa. Jeżeli masz jakieś kłopoty, pytania dotyczące skracania kurtki puchowej, czy to rękawów, czy to w długości, tak naprawdę również kurtki puchowe można zwężać, czy te, które mają podszewki, czy te, które nie mają podszewki i szwy są tylko wykończone lamówką. Tam jest więcej pracy przy tych lamówkach, ale przy podszewce mamy dwie rzeczy, dwie warstwy do zwężenia, więc wszystko da się zrobić. Czasami tylko jest bardziej pracochłonne, więc jeżeli przyjmujesz taką kurtkę z takimi rękawami do skrócenia od klienta, robisz to zawodowo, czy chcesz to robić zawodowo, zawsze zwracaj uwagę, jak coś jest wykończone, bo z takim elementem może być więcej, jeżeli to by była jakaś inna kurtka puchowa z takim, powiedzmy, takim tylko wykończeniem bez tego środka, że tutaj by była doszyta podszewka, też trochę inaczej się to robi. Detale mają znaczenie, sposób wykończenia ma znaczenie w pracochłonności, w sposobie skracania, więc na to warto zwracać uwagę. Tak samo jak klient pyta, czy chce zwężyć po bokach kurtkę puchową, to dopytuj, czy jest na podszewce, czy tylko jest bez podszewki i widać szwy boczne. Wszystko zajmuje czas i na pewno będzie to inna kwota za taką przeróbkę ubrania. Kurtki puchowe, jak widzisz, <laughs> na mnie są charakterystyczne. Zawsze, zawsze ten bałagan zostaje w miejscu pracy. Jak masz jakieś pytania, dodatkowe sugestie, ten odcinek z poprawką kurtki był dla Ciebie pomocny, zostaw kciuka w górę, podziel się tym krótkim filmem, żeby inni mogli skorzystać i mogli chodzić w dopasowanych kurtkach, żadnych takich oversize'ach, gdzie rękawy sięgają dotąd, no chyba że takie lubisz, nic na siłę. Ja tu tylko podaję Ci Różne porady, tipy krawieckie, jak sobie poradzić i dopasować ubranie dla siebie albo dla klienta, jeżeli robisz to zawodowo. Jeżeli masz jakieś pytania, chciałabyś się doskonalić zawodowo, są jakieś pytania i chcielibyście, żeby był jakiś odcinek pytania i odpowiedzi z mojej strony, możecie zostawić mi w komentarzu, możesz przesłać też na mój adres mailowy agnieszka@szyciezkagi.pl. Postaram się nagrać taki odcinek, odpowiedzieć na nurtujące pytania, tak żeby było tylko w jednym miejscu by były pytania, odpowiedzi odnośnie czy szycia zawodowego, hobbystycznego, z czymś macie problem, chcecie wysłać zdjęcie, to wtedy najlepiej na maila i zrobimy sobie taką pogadankę z mojej strony i postaram się taki odcinek nagrać i rozwiać wszelkie wątpliwości. Na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam serdecznie i do następnego razu. Cześć!